Dana jest sześciocyfrowa liczba, gdzie x oznacza cyfrę jedności. Mamy wyznaczyć liczbę, jeśli jest ona podzielna przez 3. Przypomnijmy sobie cechy podzielności liczb. Wiemy, że jeżeli dana liczba jest podzielna przez 3, to jej suma cyfr też jest podzielna przez 3. Sprawdźmy to. Po dodaniu cyfr naszej liczby otrzymujemy 20 plus x. X może być cyfra od 0 do 9. Wybieramy sobie tutaj dwie opcje, bo najmniejszą cyfrą jest 0, największą 9, czyli mamy dwie liczby 20 bądź 29, czyli nasza szukana jakby liczba jest pomiędzy tymi liczbami, tak? Czyli między 20 i 29. Jakie to liczby mogą być? 21, 22, no i ostatnia 29, ale spełniające warunki zadania liczba to 21, 24 i 27, ponieważ te trzy liczby są liczbami podzielnymi przez 3. Sprawdźmy. 2 dodać 7 jest 9. 9 jest liczbą podzielną przez 3. Otrzymujemy tutaj trzy równania, które pozwalają nam otrzymać trzy rozwiązania. Tutaj przypomnę, że sobie te liczby z lewej strony przenosimy na prawo w każdym przypadku. No i stąd otrzymaliśmy liczby 1, 4 i 7. Te liczby są naszym x-em spełniającym warunki zadania.